Limanovia rozpoczęła z wysokiego C. W pierwszej minucie celnym strzałem akcję wykończył Serafin. Również Przebój miał swoje sytuacje. Z dogodnych pozycji pudłowali jednak Michalec i Piszczek.
Jeśli chodzi o, o, o sytuacje takie pachnące bramką, to myśmy tutaj na pewno wstydu sobie i klubowi nie przynieśli.
W pierwszej połowie z dobrej strony pokazał się strzelec bramki Arkadiusz Serafin. Powracający po kontuzji piłkarz miał wiele okazji do podwyższenia wyniku.
Po kontuzji to był najlepszy mój mecz. Ta bramka w pierwszej minucie nam dała taki luz i taką swobodę, chociaż po bramce trochę, trochę Wolbrom przejął inicjatywę. No ale tak jak mówisz, no był, był, było ciężko z tymi obrońcami, zwłaszcza dlatego, że byli troszkę od nas wyżsi.
W drugiej części spotkania Limanovia ruszyła do ataku. Liczne dośrodkowania były jednak stale zatrzymywane przez obrońców gości. Nie pomógł jej również sędzia, który w pięćdziesiątej minucie podyktował wątpliwy rzut karny po faulu Marka Mizi. Jedenastkę pewnie wykorzystał Wdowik.
Nie byłoby nerwowego meczu, gdybyśmy w pierwszej połowie wykorzystali te sytuacje, które żeśmy stworzyli, bo piłek, które wchodziły w pole karne po akcjach oskrzydlających czy prostopadłych piłkę, piłkach ze środka było bardzo dużo. Brakowało właśnie tego ostatniego dogrania, wykończenia. I dlatego no, przypadkowy rzut karny dla, dla Wolbromia i zrobiło się nerwowo.
Nerwy trenera na pewno uspokoiła bramka, która padła w siedemdziesiątej pierwszej minucie. Z dośrodkowaną przez Mizię piłką minął się Palczewski, a do pustej bramki wbił ją Dziadzio.
Przeciwnik wykorzystał nasze błędy, natomiast długimi fragmentami tego meczu on był co najmniej równy albo, albo nawet momentami z naszą przewagą.
Oba zespoły miały jeszcze szansę na zdobycie bramki w końcówce spotkania. Sytuację Przeboju zatrzymał Basta, wybijając piłkę z linii bramkowej, a w doliczonym czasie gry Dziadzio nie trafił do pustej bramki.
Przegraliśmy minimalnie i to uważam po równej walce.
Już w sobotę zapraszamy na relację na żywo. Tym razem Limanovia zmierzy się na wyjeździe z Juwentą Starachowice.
Wiemy, że jesteśmy mocnym zespołem, wiemy, że, że dobrze gramy i tak, taki sobie cel w każdym meczu zakładamy. Gra o zwycięstwo.
Joanna Postrożna, T V dwadzieścia osiem.